Polska międzywojenna była krajem 1000 lotnisk. Polska doktryna wojenna zakładała mianowicie, że na wypadek wojny samoloty nie mogą znajdować się na lotniskach, ponieważ bardzo łatwo stojące na płycie lotniska samoloty uszkodzić. I tak właśnie się wydarzyło 1 września, że tutaj Niemcy jak nadlecieli na lotnisko w Rakowicach, nie zastali ani jednego samolotu. Zniszczyli hangary, zniszczyli płytę lotniska, natomiast samoloty stacjonowały w Morawicy. Doktryna przewidywała również to, że o tym, że mamy taką ilość tych lotnisk w Polsce, ma wiedzieć tylko właściciel lotniska, czyli właściciel ziemski, ma wiedzieć dowództwo sił powietrznych i ma wiedzieć minister rolnictwa. I rzeczywiście to była głęboka tajemnica. Nikt o tym nie wiedział. 1 września żaden samolot polski nie został uszkodzony na ziemi, bo wszystkie samoloty ze wszystkich lotnisk w całej Polsce zostały właśnie wyprowadzone na zapasowe lotniska, z których operowały. Stąd właśnie w Krakowie po zbombardowaniu lotniska tutaj przez Niemców, oni po prostu kierowali się w kierunku Rzeszy, wracali do domu. No i nieoczekiwanie zobaczyli, że coś się dzieje w okolicach Morawicy, mianowicie lecą polskie samoloty i to w dodatku w ich kierunku. A wydarzyło się to w ten sposób, że właśnie te nadlatujące samoloty były widoczne i był sygnał dany do Morawicy, że tutaj lotnisko zostało zbombardowane. I kapitan Medwecki, który był dowódcą eskadry, zarządził start. Wystartował w trójkę z Władkiem Gnysiem, porucznikiem i z Tadeuszem Arabskim. Trzy samoloty się poderwały z ziemi. Niestety Mieczysław Medwecki, kapitan, zginął i to była pierwsza śmierć w II wojnie światowej, lotnicza śmierć.
Nad ranem, o świcie, obudził mnie niesamowity huk bomb. Było tak silny, było tak, że nie wiedziałem, co się stało. Spojrzałem w okno i widziałem, Kraków się pali.
Natychmiast skoczyłem pan spodnie i bluzkę i biegnę na korytarz i słyszę, jak mój dowódca, kapitan Medwecki, krzyczy: piloci do maszyn, wojna! Jesteśmy zaatakowani przez Niemców. I sam biegnie w kierunku na lądowisko, a ja z nim. I ja go mijam, ja szybciej biegnę jak on. I on mówi: Władek, ty wystartujesz ze mną. Ja mówię: tak jest, panie kapitanie. Wracam na lotnisku na Balice i na skraju widzę, pali się PZL. A to był ten właśnie samolot tego mojego dowódcy, kapitana Medweckiego, który został zestrzelony.
Bardzo trudno dojść po ponad 70 latach do faktu tragicznego, ale dość ulotnego, który był rozpisany na kilkadziesiąt sekund. Znamy dobrze miejsce, skąd startował kapitan Medwecki, natomiast wielu świadków podawało różne miejsca, a nawet różne okoliczności katastrofy. Przede wszystkim Frank Neubert, czyli człowiek, który bezpośrednio strzelał do Medweckiego. Opowieść o eksplozji w powietrzu, o kuli ognia, o pożarze, o samolocie, który rozsypał się w powietrzu. Informacje o uderzeniu w ziemię maszyny na polach morawickich, a więc blisko obecnego miejsca pochowania kapitana Medweckiego. Generalnie wszystko zamyka się w przestrzeni około 3 na 4 kilometry, ale Chrosna to nie Morawica, to są inne wsie, miejsca o średniowiecznym rodowodzie, wsie o wielkiej tożsamości. Ich mieszkańcy niejako trochę przypisywali sobie te wydarzenia właśnie tej wsi, a nie innej. Dopiero mrówcza praca mieszkańca Chrosnej, pana Rzewuskiego, doprowadziła do świadków i to można powiedzieć w ostatniej chwili.
Ja w swoim życiu słyszałem tylko jedną wersję. Na Morawickich Polach i taki ogólny pokazanie ręką tam. To spod mojego domu rodzice pokazywali, że tam. Później dostałem dokumenty, co ludzie się rozpisywali na ten temat, historycy, siedzą gdzieś tam za biurkiem, różnie kombinowali i tych wersji było przedużo, różnych, że spadł w Balicach, że spadł na Burowie, że spadł w Wennikowie, a on tylko spadł na morawickie pola pod wsią Chrosna.
Najbliżej tego, gdzie się właśnie to wszystko zdarzyło i o czym ja wiem od rodziców i od ludzi tu, z którymi tu żyłem, tylko już powymierali, to był pan Wojciech Krajewski w swoich opisach i on napisał pod wsią Chrosna na morawickich polach. To on był blisko. Tylko że mnie strasznie zdenerwowało, że on napisał gdzieś tam pod wsią Chrosna. A sobie myślę, jak gdzieś tam, jak można ustalić, pokazać palcem tu, pod wsią Chrosna na morawickich polach. No i w tym kierunku moje działania zacząłem posuwać.
Ten pilot to wyjechał w Balicach, tam było lotnisko, wyjechał do góry. Widok tak jakby po śmierć wjechał. A ten wielki, czarny, taki opancerzony, taki straszny samolot, panie, takiego samolotu to nawet nie widziałam, jak to takie dziś widzę, jaki to smog i tak leciał, taki od góry tam leciał i poszedł na Balice, na Morawicę poszedł. No i tata go tak postrzelili pilota, samolot i spalił się, spadł na morawicki polak. Jak to powiedział tata, to mnie już nie trzeba było nic więcej, bo ja musiała widzieć. Prosto tam poleciałam, przyglądałam się temu pilotowi, bo była bardzo ciekawa. To ja mówię, to pierwsze ja byłam przy tym pilocie. Jakbym się przypatrzyła, to była, spalony był i siedział. Ani nie było przewrócone, nic, tak normalnie samolot siadł. I on siedział. I nogi miał całe w tych butach, wie pani. Te buty nie były spalone, ino kości były poparzone takie. No straszny ten widok był, dzisiaj widzę.
Miał na tyle przytomności, że nie poleciał do wsi prosto, ino się skręcił na tę stronę, na pola tak i został się na polu stoć. No. I jak my dolecieli, no to on już tak siedział w tym samolocie, już ta kabina jego była cała zestrzelona, spalona już była. Medwecki siedział w samolocie i już my, dzieci nos rozegnali już i już my nic nie wiedzieli. Jak i gdzie się to podziało wszystko, to już nie wiem nawet, no.
Ksiądz dziekan Jan Danek, spisując kronikę parafialną pod datą 1 września 1939 roku, zanotował taki fragment opisujący dzieje kapitana Medweckiego, a raczej jego pogrzeb. W Balicach stał trzeci dywizjon myśliwski. Jeden z samolotów z kapitanem Mieczysławem Medweckim zerwał się do boju z nadlatującymi samolotami niemieckimi. Ścigając wroga, został trafiony i spadł na polach morawickich koło Chrosnej. Płonący samolot spadł na ziemię, a idący ludzie do kościoła wydobyli z niego przestrzelonego pilota, którego żołnierze przewieźli do kaplicy na morawickim cmentarzu, gdzie ksiądz proboszcz Jan Danek pochował go tego samego dnia wieczorem o godzinie 21, bez asysty wojskowej i honorów wojskowych, gdyż jednostki lotnicze kilka godzin wcześniej musiały opuścić Balice.
To są właśnie te morawickie pola pod wsią Chrosna. Według wskazań naocznych świadków w tym miejscu właśnie jadąc na kołach w ostateczności zatrzymał się i zapalił samolot świętej pamięci kapitana Mieczysława Medweckiego.
Kapitan Medwecki zginął na polach wsi Chrosna, niedaleko swoistej bramy do Krakowa, wjazdu autostradowego od strony zachodniej, miejsca trochę symbolicznego. Stamtąd jest piękny widok na Kraków z drogi, piękny widok na góry i zaraz po lewej stronie jest obecnie mały brzozowy krzyż, który symbolizuje to miejsce z dokładnością do 5-10 metrów, gdzie zatrzymał się w swoim ostatnim dobiegu samolot myśliwski prowadzony ręką konającego kapitana Medweckiego.
Przez 70 lat nikt się nie zajął tym, żeby to miejsce upamiętnić, więc ja na razie tam wbiłem własnoręcznie wykonany brzozowy krzyż. Ale robię starania, żeby tam był jakiś trwały pomnik, żeby ludzie, młodzież, dzieci, następne pokolenia, żeby wiedzieli, że w tym właśnie miejscu zginął człowiek, który wystartował, ratując ojczyznę.
Kapitan Medwecki zasługuje ponad wszelką wątpliwość na pomnik. Pomnik ten niewątpliwie powstanie, dlatego, bo jest taka wola mieszkańców, to jest najważniejsze. Po drugie, jest taka wola samorządu województwa małopolskiego i jest taka wola Rady Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa. Ten pomnik będzie niecodzienny, niezwykły. Pomnik, który odwołuje się do tradycji lotnictwa, do tradycji lotnictwa międzywojennego. Nie wyobrażam sobie, żeby nie był to pomnik, który nawiązuje do ikony polskiego lotnictwa, samolotu PZL P-11C. Mamy nadzieję, że pomnik, który powstanie w Chrosnej, będzie najciekawszym pomnikiem lotniczym w Małopolsce, a może i w Polsce.